Jeżeli tych łapeczek wbijemy pod tym materiałem 20 tysięcy łap w górę, to nagrywam dla was odcinek właśnie z tą bestią. Na tym kanale będzie dużo więcej motoryzacji. Zapowiada się, że był faul, bo Polak jest za mną zbierany. Elegancko dostałem kluczyk do Aventadora. Polska w ruinie, moi kochani. Yes. Jestem zajawiony. No słuchajcie, jeżeli chodzi o ME, to na pewno do zmiany kolor felg i parę rzeczy do dogrania. No bo ten samochód ma parę lat i do tego wszystkiego miał swoje przygody. No jaka MK, o słychać ją w tle. Jaka MK by tam swoich drobnych przygód nie miała? Dajcie mi znać w komentarzu, co wy myślicie o takim M3, do tego wszystkiego pokopanym, bo to ma 550 koni mechanicznych i ponad 700 newta. Dwie turbiny, 3-litrowy silnik, napęd na tył, który chcecie zabić. A my jedziemy na Fame MMA. A swoją drogą stoi tutaj też X5M 50D. Jakbym miał jeździć na daily, to bym się mega tym jarał. Ta opona jest dwa razy większa od mojej ręki. No ale stoi za mną RS3 czyściutka. A gdzie w tym miejscu, w którym zawsze stoi mój Mercedes? No otóż nie stoi. Moi kochani, Mercedes został sprzedany. Za moment rozwinę wam tą myśl, powiem wam, dlaczego został sprzedany, co się z nim stało, gdzie poszedł i tak dalej, i tak dalej. Wszystko wam powiem na temat tej mojej decyzji. A tymczasem wsiadajmy do samochodu, jedźmy, bo oczywiście właśnie odebrałem je z myjni i zaczyna kropić, więc tak być po prostu musiało. Pamiętajcie, żeby zostawić łapeczkę w górę na tym kanale, pamiętajcie, żeby zostawić subika, to bardzo ważne. Wbijajcie też na mojego Instagrama, do którego teraz nazwa u góry, a ja lecę z tym materiałem intro dla was teraz. Uuu, RS-ka najczystsza od dawna. Tył, petarda. We got a problem. Trzeba ją tylko zatankować i jedziemy do Łodzi. Mamy minimalny problem, jako że wiedziałem, że tutaj na trasie zawsze jest stacja po prawej, na której się zawsze tankowałem, a ja niespecjalnie zwracałem uwagę na paliwo, no bo wiedziałem, że ta stacja jest. No i teraz mamy trochę problem, bo Audi to taka marka, która nie ma zapasu, czyli jak pokazuje 0 km zasięgu, to naprawdę jest 0 km zasięgu, a nie tak jak w niektórych markach, że macie już rezerwę, 0 zasięgu, a przejedziecie ich jeszcze na przykład 40. Tym coraz większy problem, bo staliśmy w korku, wszystko mruga na czerwono. W korku stoimy ze zgaszonym i jechaliśmy cały czas wioskami na stację benzynową. Stacja benzynowa jest zamknięta, bo trwa remont. Więc teraz problem jest już gigantyczny.
Do stacji został 1 kilometr, a auto chce już stawać. Powiem wam, że było blisko, bardzo, bardzo blisko było. <laughs> Audi nie ma żadnej rezerwy. Moi kochani, skoro jesteśmy już na fejmie i skoro jesteśmy już w tym miejscu jako jedna z 50 osób, jeżeli chodzi o twórców, no to wypadałoby zagrać, żeby były większe emocje podczas oglądania. Straćmy trochę pieniążków, więc tym razem stawiam, uwaga, 5 stóweczek, więc takie luźne 5 stówek dostałem blikiem od tatusia. Postawię wszystkie elegancko. No to tak, stawiam na Dawida Malczyńskiego, Linki Master, na Popka, na Lwa, Mielonidas, Amadeusz Ferrari, na pana Tańcule, stawiam na Wiewióra, walimy na Strollowanego. Tomek Olejnik również zwycięży. Na kursie 86 plus multi 25% do wygrania mam 40 995 zł. Stawiam zakład i lecimy na galę. Cała gala Fejmu to naprawdę potężne przedsięwzięcie. Wierzcie mi, całkiem sporo akcji z rozmachem w życiu widziałem i backstage tego wydarzenia naprawdę robi mega wrażenie. Patrzcie, jaki tu jest rozmach. To, że my znajdujemy się w hotelu, to jest dla mnie praktycznie niemożliwe. To sprzęt na Fame MMA jest naprawdę gruby, dlatego dorwaliśmy specjalistę od kamery, która wszystko transmituje dla was. Jaki jest koszt?
Szanowni Państwo, ten oto obiektyw, dokładnie ta część kosztuje 1 000 000 złotych. Pozostała kamera, łącznie z tym statywem, to jest koszt 1,5 miliona złotych. Drożej niż jeden luksusowy samochód.
Dziesiątki pracowników, przygotowanie całego hotelu pod logistykę przyjęcia zawodników i gości. Na 2 dni hotel dosłownie zmienia się w wypełniony influencerami, youtuberami, gwiazdami obiekt. Jest i masny człowiek, powiedz coś po masnemu.
No, powiedziałem, what the <laughs> Siema, siema wszystkim.
Trafiliśmy chyba najgorsze miejsca, co?
Wiesz, jak byłeś wyzywany przed chwilą?
No wiem, słyszałem właśnie, dlatego przyszedłem to wyjaśnić.
Wszystko żyje, w powietrzu czuć konflikty, które mają zostać za moment rozstrzygnięte na gali. Gadać wam tu o wynikach i tak dalej w sumie nie będę. Kogo interesowały walki, to wyniki na pewno od dawna zna. Podczas wydarzenia nawet pan Patryk Vega kręcił sceny do swojego kolejnego filmu. Mega fajnie zobaczyć coś takiego od strony backstage'u. Atmosfera no nieziemska, cała sala zamarła po ciężkim odcięciu Adriana Polaka. Jeszcze nie wiadomo, co się stało, ale zapowiada się, że był faul. Chwilowo Polak jest za mną zbierany. Ludzie w pierwszych sekundach naprawdę nie wiedzieli, czy Adrian żyje i mówię tutaj poważnie, bo wszystkie telebimy na powtórkach pokazywały, jak odchyla się jego głowa po kopnięciu. Naprawdę mega mocne przeżycie, bo temu wszystkiemu towarzyszyło to, że Adrian cały czas leżał w ringu i otoczyli go medycy. Lecę dalej z tym materiałem, a ty, mordo, pamiętaj, żeby zostawić łapeczkę w górę.
Panie Budda, proszę tutaj, co pan tu nagrywa, panie Budda?
Ja nagrywam potężnego włodarza, jak będzie dzisiaj?
Witam. Lecimy, kur...
Wojtek Gola czy...
Lecimy, kur...
Byku, jeszcze jedna sprawa jest, mianowicie taka, że ja słyszałem, że ty wyzywasz Bonusa.
Lecimy, kur...
Ale ja Bonusa lubię, mimo wszystko. Jak będzie chciał zawalczyć, to może się zgodzę, ale no na obecną chwilę.
Lecimy, kur...
<laughs> Piona, byku.
Wynik walki na punkty i to jest pierwsza walka. Jeżeli tutaj strollowany przegra, no to już straciłem pieniądze i już cała reszta kuponu.
Zwycięża! Maciej!
No i przegrałem! <laughs> Jak to się stało?
Jak do tego doszło, nie wiem.
<laughs> W przerwie wyszedłem sobie zobaczyć, kto pali fajkę. I powiem wam, że tutaj na Fame MMA to się dzieje grubo naprawdę. Jak pewnie widzicie, za mną stoi sobie fioletowy Aventador, w ogóle o co chodzi. Tutaj stoi sobie M3, stoi sobie SK63 GT i to w Brabusie. Tutaj Civiczka Typerka. No naprawdę to, co się tutaj dzieje, jeżeli chodzi o parking, to no, jak na jakimś kozackim spocie. Dobra mordeczki, teraz korzystając, że jestem na trasie, to powiem wam o tym, co was interesuje i co w tytule tego filmu. Co z Mercedesem A45 AMG. Moi kochani, Mercedes został sprzedany. Co pewnie już wiecie po tytule mojego filmu. W każdym razie dlaczego został sprzedany, o tym mówię wam już teraz. Jeden główny i przeważający powód jest taki, że to jedna z 250 sztuk tego Mercedesa i po prostu zwyczajnie on stał i gnił. Dlaczego stał i gnił? Dlatego, że jeżdżę Audi RS3 cały czas, dlatego, że w tym roku zrobiłem już 40 tysięcy kilometrów i to wszystko praktycznie w trasie. Ten samochód jest dużo wygodniejszy w trasie, ma dużo większe zawieszenie, a do tego wszystkiego ma 5 cylindrów, więc jest dużo bardziej cywilizowane. Bardzo ważna sprawa jest jeszcze taka, że A45 zostało zrobione przeze mnie jako auto bezkompromisowe i nie miało tam klap w wydechu, więc już po 100 kilometrach głowa po prostu wybuchała i nie dało się tym jeździć, a tutaj mamy klapy. Więc A45 na moim kanale już nie będzie, chyba że coś mi przyjdzie do głowy i kupię jeszcze jedno. Ale jest dużo Audi RS3, tego, które widzicie tutaj. Może jeszcze niedługo przyjdzie mi do głowy je jeszcze raz przerobić, na przykład na jakiś inny wizual albo coś w tym stylu. No i czaję się na coś jeszcze. Czaję się na coś jeszcze, więc będzie tutaj na pewno jeszcze jakieś auto. Do tego wszystkiego trwa Subaru, które też tutaj oczywiście będzie, Shuruburu. Także moi kochani, dajcie znać w komentarzu, co myślicie, że na co się czaję. To jest cała tajemnica. Piszcie w komentarzu, na co waszym zdaniem się czaję. No, więc ten odcinek skończymy również motoryzacyjnie. Właśnie spontanicznie przyjechałem do Katowic na lotnisko Muchowiec. Na, nie wiem, czy Summer Cars Party, czy na jakieś zamknięcie sezonu, zaraz się dowiem. Samochodów jest tutaj masa, od 10 minut stoimy do wjazdu, także na pewno tutaj pokażę wam parę ciekawych rzeczy. Motoryzacja, także łapeczka w górę, mordeczki. Pamiętajcie, o!
No i to było piękne wydanie tej motoryzacji. Powiem wam, że Polska w ruinie. Za mną stoi Aventador. Wczoraj Aventador na Fame MMA. Ostatnio Aventador, jak jechaliśmy na drift. Jeszcze stoi sobie tutaj E63S za mną. O! Przejeżdża kolejny, który właśnie skończył ćwiartkę. Także Polska w ruinie, moi kochani. Patrzcie, C63 poszeszki. <laughs> Większa niż moja ręka. Jak już jesteśmy przy na przykład starszej Beci, to sprawdźmy coś. Załóżmy, że ktoś z was ma właśnie taką betę lub w sumie jakiejkolwiek marki auto. Nieważne czy roczne, czy dziesięcioletnie, czy nawet pełnoletnie, to każdy z was musi mieć ubezpieczenie OC. A sprawdźmy sobie, ile na przykład BMW, które widzicie na ekranie, kosztowałoby właśnie w takim ubezpieczeniu OC. Wszystko jest proste, a nawet banalnie proste. Wejdźcie w link w opisie, uzupełnijcie proste dane osobowe i dane dotyczące auta. Nie zajmie to dłużej niż 5 minut. Mubi pokaże Wam ubezpieczenia dostępne dla pojazdu od najtańszego do najdroższego na samym dole, a korzystając z linku w opisie od nawet tej najtańszej kwoty dostaniesz jeszcze 150 zł cashbacku za zakup i to na swoje konto. Także sprawdźcie link w opisie, a my lecimy dalej z tym filmem. Patrzcie, przyjechałem i nawet na miejscu znajduje się Monster Truck, z którym robiłem odcinek. Jeżeli ktoś z was nie widział Monster Trucka, największego na świecie zresztą, na moim kanale, to teraz wyświetla się wam odnośnik i obejrzyjcie ten film do końca, a dopiero później oglądajcie Monster Trucka. Przypomnę wam tylko dla zachęty, żebyście poszli na tamten odcinek, jakich on jest rozmiarów. Elegancko dostałem kluczyk do Aventadora. Drzwi do góry. W brudnych butach. O, czy to jest auto praktyczne? No na pewno nie.
Powiem wam, że Aventador to już naprawdę jest gruba liga i to na pewno jest liga wyżej niż Huracan. W każdym razie no tutaj już mamy taki kokpit naprawdę jak z jakiegoś myśliwca, odrzutowca. Mamy już naprawdę wszystko na totalnym grubasie. Jest to jakiś starszy model na pewno. Nawet nie wiem, szczerze mówiąc, który to jest rocznik. Pewnie 16, 15, coś koło tego, bo widzę, że różni się od tego najnowszego Huracana. W każdym razie to wciąż jest mój dream car i czuję się tu jak milion złotych. To właściwie to 2,5, bo po tyle chyba chodzą Aventadory.
Dokładnie ta część kosztuje 1 000 000 złotych. Pozostała kamera, łącznie z tym statywem, drożej niż jeden luksusowy samochód.
Patrzcie, RS5 z taką okleiną, że mogę wam w niej pomachać. <laughs> Jest tutaj naprawdę fajna zabawa. Takie spoty pokazują, że jednak się da w Polsce, że jednak dużo ludzi ma sportowe samochody, że dużo ludzi może się bawić tak jak ten się na przykład bawi, w rajdy samochodowe. Także naprawdę sztos atmosfera, tylko tam gra ciężkie techno, więc piąteczka i lecimy dalej z materiałem, będzie drop. Woo! Dobra mordeczki, ja się z wami żegnam w tym materiale, ale patrzcie, w jakim towarzystwie. Nie będę wam teraz nagrywał, jak sobie nim śmigam, nie będę wam teraz nagrywał nic więcej na temat tego Huracana. Jest to natomiast Huracan Bartka Glina. Jeżeli na przykład ciebie interesuje motoryzacja, jesteś już u mnie na Instagramie, to wbijaj na tego Instagrama. Teraz wyświetlam do niego nazwę. Jest to Instagram Bartka, właściciela właśnie tego Huracana. On tych samochodów ma naprawdę masę, więc jeżeli chcecie zobaczyć, jak na przykład zmieniał tego Huracana, w sensie przerabiał go, zmieniał kolor, jak chcecie zobaczyć sobie inne jego samochody, no to wbijajcie tam po prostu. No i chciałbym wam powiedzieć, że odcinek z tym Huracanem nagram dla was. Wbijajcie łapeczkę w górę. Jeżeli tych łapeczek wbijemy pod tym materiałem 20 tysięcy łap w górę, to nagrywam dla was odcinek właśnie z tą bestią. Mało tego, że jest to Lamborghini Huracan, Huracane, Huracane, czy jakkolwiek się to już mówi, to jest to Huracane Evo. Więc to już naprawdę jest totalny kocur. Także pamiętajcie, łapeczka w górę, suba na tym kanale. No i mimo, że byliśmy na Fame MMA w tym odcinku, to tak naprawdę wszystko i tak obróciliśmy dookoła motoryzacji. Trzymajcie się, miłego dzionka dla was, wszystkiego dobrego. No i co? No i bananowe życie. O, wszyscy zginiemy! Uuu, nie! Zmień bieg.
O, przepraszam.
<laughs>
To jest straszne.
Lecimy, kur...